Dzień dobry, witam na moim kolejnym materiale. Tym razem on jest poświęcony siatkom UTM i MGRS i tego, jak ich używać w praktyce trekkingu. Wiele osób myśli, że to jest dokładnie jedno i to samo. Nie jest. I zwłaszcza osoby przyzwyczajone do pracy z siatkami MGRS, jak dostaną czysty UTM, no jest pewna konsternacja, więc żeby jej uniknąć, teraz o tym opowiem. Pierwsza sprawa, skąd w ogóle wzięła się taka popularność tych dwóch układów? Bo podawanie standardowych współrzędnych ma swoje takie niedogodności. Napisałem wadę, to będą bardziej niedogodności. Po pierwsze, musimy pamiętać o kierunku, czy to jest północna na szerokość, południowa, długość wschodnia czy zachodnia. W Polsce jak działamy, nie mamy tego problemu, ale jak już pojedziemy do Wielkiej Brytanii, przez którą przebiega południk zerowy, no to może nam to troszeczkę utrudniać funkcjonowanie. Drugi powód to jest taki, że ta sama, to pokazywałem, miara kątowa może się różnie przekładać na miarę liniową. Taki prosty przykład. Mamy tutaj stopień w południowej Polsce, stopień w północnej Polsce. No i w północnej Polsce jeden stopień to jest 63 km, ale już w południowej 74. Co to oznacza, że jak się w okolicy Władysławowa pomylę o minutę, to to będzie błąd kilometr 50 metrów. W Tatrach ta sama pomyłka to jest kilometr 230 metrów. I jak to rozwiązać? No po prostu można używać map sporządzonych w odwzorowaniach, które będą odporne na te akurat niedogodności. Wiemy, że jeżeli odwzorowanie dopasowane jest do małego terenu, to te błędy są niewielkie. Ale najważniejsze, żeby ten teren był dość wąski, dlatego dobrze jest stosować odwzorowania dopasowane takich pasków biegnących przez duży fragment ziemi. I takim właśnie odwzorowaniem jest odwzorowanie UTM. Odwzorowanie, którego założenie było takie, żeby przejść na metry, czyli kulę ziemską poza obszarami arktycznymi, czyli na południu powyżej 80 stopnia, na północy powyżej 84, podzielono na równiku na pasy po 6 stopni każdy i ponumerowano je kolejno od 1 do 60, zaczynając od południka 180 stopni i numeracja szła na wschód.
Ktoś może zapytać, dlaczego od południka 180 stopni, jak przecież południk zerowy to jest Greenwich. Odpowiedź jest bardzo pragmatyczna. Jak zobaczymy tą mapę, ten system rozłożony, to widzimy, że południk 180 przebiega przez teren, który jest, nie ma tam zbyt dużo lądów. Co więcej, ten malutki fragment lądu jest bardzo rzadko zaludniony. Przy takim układzie mamy niemal całe lądy niepocięte w jednym widocznym fragmencie. Możemy opisywać położenie w takim systemie X i Y, jakiego uczymy się w szkole. I teraz odpowiednikiem X są te pasy południkowe, sześciostopniowe. Co będzie odpowiednikiem Y? Odpowiednikiem Y są pasy równoleżnikowe, które są określone tutaj literami od C do X i też rosnąco od południa na północ, żeby było jak w szkole X, Y. Co ważne, jak zobaczymy bliżej, w tych literach pominięto dwie. Pominięto O i pominięto I. Znowu z powodów bardzo pragmatycznych. O jest bardzo łatwo pomylić z cyfrą 0, duże I bardzo łatwo pomylić z cyfrą 1. Więc, żeby tego uniknąć, po prostu ominięto te litery. I teraz w ten sposób powstały nam tak zwane pola strefowe, takie no, powiedzmy prostokątne, które każde z nich opisane liczbą oznaczającą pas południkowy i literą pas równoleżnikowy. Polska, jak widzimy, leży w trzech strefach: 33U, 34U i dosłownie niewielkie fragmenty na wschodzie zawadzają o strefę 35U. Położenie, lokalizację punktu podajemy, informując, w jakiej odległości ten punkt leży od południowo-zachodniego rogu tej strefy, podając najpierw odległość wschód-zachód, czyli znowu x, a potem odległość południe-północ, góra-dół możemy powiedzieć, czyli y. Pamiętać przy tym musimy, to czasami na początku nas dziwi, że jakbyśmy to rozłożyli wirtualne kwadraty, pasy południkowe wyznaczone na równiku po 6 stopni, podzielili je na Kwadraty, a następnie na to ściągali powłokę z globusa, to powstałyby nam takie tutaj widzimy dziury. I rzeczywiście w tym odwzorowaniu coś takiego jest. I znów bardzo pragmatycznie, jeżeli jakiś z tych wirtualnych kwadratów wypada w tym obszarze poza tym takim kawałkiem globusa, to jego po prostu nie ma. I na mapach czasami nas może zdziwić, że mamy, kończy nam jedna strefa, zaczyna druga, ale wydaje nam się, że brakuje tam wielu kilometrów. Nie, nic nie brakuje, one po prostu są gdzieś wirtualnie i w terenie nie występują. To jest bardzo pragmatyczne odwzorowanie. I teraz jak do tego podejdziemy w praktyce? No, wyobraźmy sobie, że chcemy podać koordynaty pomnika Mickiewicza na rynku w Krakowie. Patrzymy na mapę, Kraków leży w strefie 34U. Więc sam początek informacji mamy, no wyjątkowo nieprecyzyjne. Tu potrzebna nam jest mapa z naniesioną siatką UTM. Tu jest kawałek takiej mapy i widzimy te linie siatki. I linie siatki opisane są liczbami informującymi, ile kilometrów od granicy strefy znajduje się ta linia. Ta linia przebiega 423 km na wschód od zachodniej granicy strefy 34U. Ta przebiega 5547 km na północ od południowej granicy tej strefy. I zawsze jest taki zapis, że ponieważ jak sobie przypomnimy, te pola strefowe są takie tak wydłużone, więc długość południkowa jest dużo krótsza niż równoleżnikowa. Stąd zawsze ta długość południkowa jest mniejsza od 1000, więc podajemy tylko 3 cyfry. Przy czym, jeżeli to będzie kilometr, to podamy 0, 0, 1, a ta wartość równoleżnikowa jest czterema cyframi, bo ona przekracza, jak widzimy wielokrotnie, to jest kilka tysięcy z groszami. Zawsze to podajemy trzema cyframi, to podajemy czterema. Nie możemy o tych zerach z przodu zapominać. To jest czasami błąd, jaki popełniamy. Mamy już taką siatkę z tymi koordynatami. Co dalej?
Teraz sprawdzamy, rynek mamy tutaj, mam nadzieję, że widać kursor, więc widzimy, że on leży na zachód od tej linii 423 km od granicy i na północ od tej. Czyli mamy już taki zapis, że wiemy, że leży w tym kwadracie. No więc już tu są następne elementy adresu. Mamy zapisane tam, w tej chwili uzyskaliśmy, to już możemy komuś podać jako koordynaty, ale to będzie kwadrat, cały ten kwadrat kilometr na kilometr. W trekkingu nas to nie satysfakcjonuje. Musimy uzyskać informacje dokładniejsze. Jak się do tego zabieramy? No potrzebna nam będzie linijka i musimy wiedzieć, z jaką mamy skalę mapy. Załóżmy, że pracujemy na mapie w skali 1 do 25 tysięcy, a więc kilometr w terenie to jest na tej mapie odcinek 4 cm. I co robimy? Mierzymy, w jakiej odległości od tej linii, którą znamy, leży nasz pomnik. No widzimy, że on leży tak 3 cm, 9 mm, no tak 33,95 cm. No więc ile to będzie metrów od tej linii? Liczymy. 4 cm na mapie to kilometr, 3,95 to będzie x. Z proporcji wychodzi nam, że to będzie 987,5 metra. Zaokrąglamy do 987 i już mamy z dokładnością do metra opisane położenie na linii zachód-wschód. Analogicznie postępujemy dla równoleżników. Tu nam wyszło, że to leży na pół centymetra. Zatem znowu przeliczamy i mamy 125 metrów, więc wiemy, koordynaty UTM pomnika Mickiewicza w Krakowie to 34U, 42, 39, 87, 55, 46, 125. To są koordynaty podane z dokładnością do 1 metra. No ale takiej dokładności nie uzyskamy, pracując normalną mapą. Taka dokładność jest czasem nawet dla GPS-ów outdoorowych nieosiągalna, więc to zaokrąglamy. Przy czym zaokrąglamy w ten sposób, że po prostu odcinamy niepotrzebny rząd wielkości. Więc jeżeli podamy tutaj o jedną cyfrę mniej, tu mamy Kwadrat metr na metr. Jak odetniemy po jednej cyfrze na końcu, otrzymamy koordynaty kwadratu 10 na 10. Jak odetniemy po kolejnej cyfrze na końcu, otrzymamy koordynaty kwadratu 100 na 100. I dlatego, że go już po liczbie cyfr wiemy, jaka jest dokładność tego podanego pomiaru, dlatego, jak mówiłem, nie zapominamy, jak jest to powiedzmy trzeci kilometr, to nie zapominamy na dwóch pierwszych pozycjach wpisać 0. Ale UTM ma swoje mankamenty. Po pierwsze, nie obejmuje terenów polarnych. Przypominam, tylko do 80 równoleżnika na południe i 84 na północ. Po drugie, kiedy na przykład podajemy te koordynaty przez telefon czy przez radio, to dobrze jest, żeby nie podawać dużych, długich ciągów cyfr, bo się łatwo pomylić. Poza tym musimy pamiętać, że podając informację po radiu czy przez telefon, podając koordynaty, jak podajemy bardzo długie ciągi cyfr, jest łatwo o pomyłkę wynikającą z jakichś zakłóceń. Dlatego dobrze jest to przeplatać literami. Więc jak to skrócić? No, wymyślono, jak to skrócić w celach wojskowych, gdzie mają dużo stresu, i wymyślono MGRS, czyli system typowo wojskowy. W zasadzie jest to UTM z kilkoma modyfikacjami. Ponieważ jest oparty o siatkę UTM, dlatego jest często nazwa używana zamiennie. Jakież to modyfikacje? Uzupełniono go o obszary polarne. Obszary polarne na południu nazwano polami strefowymi A i B. Obszary polarne na północy Y i Z. Czyli ładnie uzupełniono ten ciąg liter. Druga zmiana to jest taka, żeby właśnie coś zrobić z tymi cyframi. Wymyślono więc, że każde pole strefowe będzie podzielone na kwadraty 100 km na 100 km, które będą opisane dwoma literami. No, będzie AA, AB, AC. I teraz jak mamy takie strefy, jak to wygląda w Polsce? W Polsce mamy tutaj granice stref i mamy na przykład kwadraty tu CA, DA, EA, czyli jak widzimy, alfabet rośnie w kierunku zachód-wschód i w kierunku południe-północ. I lokalizację punktu podajemy bardzo podobnie jak w takim czystym UTM-ie, ale już nie odnosimy się do południowo-zachodniego rogu całego pola strefowego, tylko tego kwadratu 100 km na 100 km.
I teraz jak ten MGRS stosujemy w praktyce? Znowu koordynaty pomnika Mickiewicza na rynku w Krakowie. 34U, to już wiemy. To jest kwadrat DA, czyli mamy 34U DA. Bierzemy mapkę z siecią MGRS. Tu już, jak widzimy, podane są kilometry i tu są zawsze tylko dwie cyfry. No i widzimy, że tu mamy, tak jak widzieliśmy, 23 i 46, czyli znowu tutaj proszę zobaczyć, jak podajemy dokładność, żeby podać dokładność kwadratu kilometr na kilometr, używamy tutaj symbolu pola strefowego dwóch liter i czterech cyfr. No ale znowu potrzebujemy zrobić to dokładniej. Przyjmijmy ta sama skala 1 do 25 i analogicznie jak przy MGRS-ie. Wyciągamy linijkę, mierzymy, mamy te same parametry, 987,5 metra. Mierzymy w poziomie, no ta sama, on się nam nie przesunął, mamy 125 metrów i uzyskujemy dokładnie to samo położenie tego obiektu. Czasami, jak się ludzie zaczynają uczyć tego pracy z MGRS-em, wielu osobom łatwiej jest operować na kwadratach, więc często prezentuje się to w taki sposób. Jeszcze raz to powtarzam, 34U, DA, siatka kilometrowa. Widzimy, że tutaj mamy kilometr 23 i kilometr. I taki kwadrat kilometr na kilometr, który jest 46, czyli 23, 46. Mamy ten kwadrat na przecięciu tych wielkich pasów. Zbliżamy to, nakładamy jakby wirtualnie. Znowu każdy z tych kwadratów dzielimy na 10 mniejszych i patrzymy, że to jest w kwadracie no za dziewiątą kreską, czyli przed nim jest 9 pełnych kwadratów i przed nim jest jeden też pełny kwadrat, czyli znowu mamy następną cyfrę 9 i 1. Znowu to przybliżamy, czyli znowu sobie to dzielimy na kolejne 10 wirtualnych kwadratów.
No i to jest tutaj ósmy cały kwadrat. Przed nim jest 8 kwadratów, przed tym są 2 kwadraty, czyli uzyskujemy po raz trzeci w taki sposób tą samą wartość. Tu jest taka informacja, na tym ładnie widać, że tutaj nie zaokrąglamy, po prostu odcinamy następny kwadrat. Dlaczego? No, przykład czysto teoretyczny. Mamy kwadrat 100-kilometrowy DA, z jakichś powodów nam podano koordynaty z dokładnością do kilometra. Tutaj, czyli 34 UDA, 36, 46. Ktoś zaokrągli do 10 kilometrów. Więc ponieważ 36 zaokrąglamy, no to będzie jest szóstka w górę, czyli będzie 4, 6 zaokrąglamy w górę, będzie 5 i nagle niespodzianka, bo nam wychodzi zupełnie inny kwadrat. Dlatego przy MGRS-ach nie zaokrąglamy, tylko jak zmniejszamy dokładność, po prostu zasłaniamy cyfrę ostatnią, nie podajemy jej i już więcej nie kombinujemy. Taka drobna ciekawostka, na mapach wojskowych NATO jest naniesiona siatka MGRS, ale też wprowadzono informacje pozwalające szybko uzyskać dane UTM oraz współrzędne geograficzne w systemie stopnie, minuty, sekundy. To, która jest strefa i który kwadrat widzimy na dole. Siatka kilometrowa mówi nam, który to jest kilometr w obrębie tej siatki, ale zawsze w każdym rogu, jeszcze przed tym symbolem MGRS-owskim, mamy malutkie, małe cyfry, czyli tutaj to jest 34U, DV 46, 75, ale gdybyśmy chcieli podać czysty UTM, to będzie 34U 446 54 75. Tu z kolei mamy podane współrzędne w stopniach i minutach i w każdym rogu mapy będą dokładnie te informacje. I znowu to by było na tyle. Jak się podobało, to wiecie co robić. Subskrybujemy, lajkujemy, komentarz taktyczny. Jak się nie podobało, też wiecie, nie lajkujemy, ale subskrybujcie, bo może będzie lepiej. Dziękuję za uwagę.